Cześć, witaj. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać samodzielnie kursy walut na dany dzień w programie Rewizor GT INSERT. Aby to zrobić, rozwiń listę modułów po lewej stronie, następnie zakładkę Administracja i zakładkę Słowniki. Następnie wpisz słowo kurs i w ten sposób masz poniższe zakładki: banki dostarczające tabele kursów oraz kursy walut. Jeżeli wejdziesz w banki, to zobaczysz, jakie banki dostarczają tabele kursów. Jest to oczywiście domyślnie NBP, Narodowy Bank Polski, gdyż jest on Polskim Bankiem Centralnym i jest tu domyślnie wpisany. Można oczywiście dodać inny, ustawić jako podstawowy, bądź poprawić, na przykład pełną nazwę wpisać. Ale my na razie skupimy się na kursach walut. Jeżeli wejdziesz w kursy walut, zobaczysz, że masz te kursy dla odpowiedniego banku, jest na przykład NBP, który jest domyślny, bądź inny dowolny, oraz okresu bieżący dzień, bądź no, oczywiście można sobie wybrać, na przykład ja wybiorę nieokreślony. Daję dodaj i w ten sposób wpisuję kurs jako symbol z 11 września 2020 roku. Bank oczywiście NBP i z dnia, ja mam tutaj z 11 września i ja mam tutaj euro do wpisania. Jest to kurs sprzedaży 4,4932, natomiast kurs zakupu wówczas wynosił 4,4042, a kurs średni 4,4504. Klikam OK. Kurs ten się tutaj pojawił. Oczywiście będzie on w tym programie i umożliwia łatwiejsze przeliczanie walut. Dziękuję Ci za uwagę, zostaw łapkę, subskrypcję i dzwoneczek i pamiętaj, rachunkowość jest prosta.